Tego linka. Piękny. Strasznie waleczne ryby. Wyciągam go i zaraz wypuszczamy. Super walka, naprawdę. No i mamy go, podobny jak wczoraj. Też samiczka. Nie będę go mierzył, bo jest raczej mniejszy. I zaraz go wypuszczam, tylko zrobię sobie zdjęcie. Puszczamy. Pięknie poszedł. Zaraz montuję kukurydzę i rzucamy dalej. Jeszcze taka ciekawostka, gniazdo perkoza. Ciekawie to wygląda, nie? To jest zbudowane ogólnie z